Cześć dzieciaki, to ja, Marty. Może znacie mnie już ze strony w w w kropka elektro trzy tysiące kropka p l? Dziś przygotowałem dla was kilka zagadek. Gotowi? Zaczynamy! Gdy się stłucze, dużo krzyku, bo sprzątania jest bez liku. W nim był dżemik i ogórki, zimą wciąż ściągane z półki. Gdy zapytasz mądre dzieci, gdzie wyrzucić go do śmieci, odpowiedzą bez wahania: zieleń jest do szkła segregowania. Wiecie już, co było przedmiotem zagadki? Świetnie! A pamiętacie, do jakiego koloru pojemnika wyrzucamy szklane butelki i słoiki? Brawo! Do zielonego! Pamiętajcie tylko i przypominajcie rodzicom, że do tego pojemnika wyrzucamy jedynie butelki i słoiki, a nie należy wyrzucać tam szklanek, luster, kubków, talerzy i innych śmieci. Babcia miała na stoliku gazet parę i kartek bez liku. Kiedy przyszło do sprzątania, zareagowała Hania. Powiedziała, gdzie wyrzucić, by mógł papier do nas wrócić. Babcia wszystko posegregowała. Wiecie, gdzie papier wrzucała? Znacie kolor pojemnika, do którego należy wyrzucać makulaturę, czyli stary, niepotrzebny papier? Tak, wyrzucamy go do niebieskiego pojemnika. Pamiętajcie tylko, że nie wrzucamy tam zużytych ręczników papierowych, chusteczek i mokrego oraz zatłuszczonego papieru. A wiecie, co można wyprodukować z makulatury, która jest zbierana do niebieskich pojemników? Na przykład kartki w zeszytach i książkach, papier toaletowy, ręczniki papierowe, kartony. Sok wypiła nasza Ania podczas matmy odrabiania. Potem doszło do sprzątania odpadów, segregowania. Karton ślicznie rozłożyła i do żółtego wrzuciła. Wiecie może, drogie dzieci, dlaczego nie do papierowych śmieci?
Choć karton kojarzy nam się z papierem, ten, w którym kupujemy na przykład sok lub mleko, w środku ma również aluminium, a na zewnątrz folię. Jak przetniesz taki karton, to możesz to zobaczyć. W związku z tym trzeba go oddzielić od papieru, zanim trafi do recyklingu. Nie wyrzucamy go do niebieskiego pojemnika, bo w środku może zostać resztka płynu i zalać czysty, posegregowany papier, co pogorszy jakość makulatury. Natomiast jeśli lekko ubrudzi plastik lub metal w żółtym pojemniku, nie przeszkodzi to w recyklingu tego rodzaju materiałów. Marek świetnie segregował i w porządku się lubował. Papier, plastik, metal, szkło w odpowiedni worek szło. Z bio zaś jakiś błąd popełniał, źle pojemnik ten wypełniał, wrzucał tam obierki, ości, zeschłe kwiaty oraz kości. Znasz odpowiedź na pytanie, z czego kompost nie powstanie? Tak, nie powinny tam trafić kości i ości. Do brązowego pojemnika na bio wyrzucamy obierki, ogryzki, skoszoną trawę, liście, skorupki jaj, jednak nie wyrzucamy tam mięsa, wędlin, ości i innych odpadów pochodzenia zwierzęcego. A teraz kilka rymowanych rad Martiego. Tu kończymy zgadywanki. Teraz czas na rymowanki. Dam wam w ten sposób kilka rad. Kto przestrzega ich, ten chwat. Szkło. Jeśli opróżnisz jakiś słoiczek, nie marnuj wody na jego mycie. Papier. I jeśli papier tłuszczem ocieka, od niebieskiego kosza trzymaj go z daleka. Metal i plastik. Butelki i puszki dobrze zgniatamy. W ten sposób więcej miejsca w pojemniku mamy. Bio. Wszyscy już zapamiętajmy, bio bez worka wyrzucajmy. Cieszę się, że przyłączyliście się do zabawy. Mam nadzieję, że bawiliście się tak dobrze jak ja. Segregujcie odpady i dbajcie o środowisko. No i odwiedzajcie mnie na w w w kropka elektro trzy tysiące kropka p l. Do zobaczenia!